Witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Ja jestem Nikita, no i w tym filmie, słuchajcie, dostałam nowego zadymiarza. Odbieram kawałki pizzy. I słuchajcie, dostałam nowego zadymiarza, widzowie. Otóż planszowy ludzik. A i możecie mi pisać, bo tutaj obok tego nazwy, no to tutaj pisze jakieś 25 dni, 21 godzin. To ja nie wiem, czy na tyle go mogę mieć, bo ja go kupiłam, więc no nie chcę stracić tych wszystkich kawałków pizzy. No i dzisiaj sobie nim zagramy w nowy konkurs, bo jak widzimy, to mamy nowy konkurs, więc sobie nim zagramy. No i widzowie, bardzo wam dziękuję za 63 suby. No i mam taką bardzo ważną wiadomość. Jak będzie 100 subów, to nagrywam live'a, widzowie, live będzie, ale tylko na 100 subów. Więc musicie czekać, aż dobijemy 100 subów. I słuchajcie, ja nie zmuszam, że na przykład pod shortem piszę daj suba. Ja nie zmuszam. Oczywiście kto chce mi dać tego suba, to daje, a kto nie, no to nie daje, tak? Ale dobra, tutaj sobie weźmiemy, wiecie co, bym chciała przetestować sobie właśnie tutaj. Dobra, to ja już tutaj klikam. Bierzemy nowego zadymiarza. Jeśli chcecie więcej takich odcinków właśnie z moją przyjaciółką, no to zostawiajcie. Oczywiście musi być dużo subów. Widzowie, no i tak. My sobie tutaj już lecimy z nowym zadymiarzem. A jak będziecie chcieli mnie zaprosić do znajomych, no to ja wam zaraz pokażę, jaki mam it. Spokojnie wszystko pokażę. Dobra, o Jezu. No ta postać jest dla mnie taka średnia. To zależy, kto umie nią grać, bo ja dopiero dzisiaj ją sobie kupiłam. No, wczoraj widzowie nie było odcinku, no niestety. Ale dzisiaj już normalnie będzie. A i widzowie, bo ja mam taki odcinek z... Słuchajcie. Z milionerów takiej gry. I ten odcinek już leży chyba z tydzień, jeszcze go nie dałam. Więc szykujcie się, bo może go tam na YouTubie, ale muszę go jeszcze obejrzeć i może zmontować. No, pierwsza runda przegrana. Dobra, lecimy dalej. Czuję się, jakbym grała tym Coltem albo taką Piperką. Kurde, sama zostałam, ja to przegram. Z Piperką, kurde, przegrałam. Dobra, widzowie, spokojnie. Dopiero pierwsza runda.
Więc nie jest jakoś źle. Mam 80. No nic nie mogę kupić na razie. Tutaj widzowie, kupiłam. No i tak, będzie live. Ja się mega cieszę, że mogę już robić live, bo mogę robić już live'a. No ja już pokazuję mój i poczekajcie, nie tutaj, tutaj. Mój i to jest Admiret Kocham Kita. Słuchajcie, tak. Więc jeśli chcecie mnie zaprosić, no to bardzo was zapraszam. Dobra, ja chcę jeszcze zagrać sobie tutaj takie dwa tryby zbioru klejnotów i zadyma. Zadyma to już chyba nie. Tą zadymę nie grałam. Sprawdziłem sobie mapę. Okej, ale to jest wszystko 2 na 2, widzowie, więc sobie dzisiaj to sprawdzimy nowym zadymiarzem. Więc ja zachęcam do subowania mojego kanału. Bardzo Wam dziękuję aż za 63 suby. Mam nadzieję, że to się zmieni już. Będzie więcej oczywiście subików, bo na 100 robię live'a. O, a sobie mamy te postacie ludziki, dobra. Nie jest źle. Tik i Emsa, dobra. Kurde, ale cały czas ginę tą postacią. Muszę sprawdzić, ile ona ma życia w ogóle. HP. Dobra, sprawdzam. 3, 3, 6. No mało. Dobra. Ulta w ogóle. Nie wiem, co to jest ten ult. Nie wiem, widzowie. Jeśli wiecie, no to mi napiszcie. To już myślałam, że zginę. Dobra, ale z bliska ogólnie mega dobrze się ją pokonuje. Dobra, mamy dużo klejnotów. Aż 400 z tego. Aha, już nie mamy 4. Kurde, dobra. Próbujemy go pokonać, tą Emskę też. Hop, no chodź tu, Ems. Dobra, Ems pokonana. Jeszcze Tytik. Dobra, pokonał. Tika. O nie, nie możemy dać się im złapać. No nie. Dobra, widzowie, on ma już tutaj tyle aż klejnotów i nie może przegrać. Okej, udało się. I tu ja z tego nie mogę wyjść. Aha, nie wiem, o co chodzi. Dobra, widzowie, wygraliśmy tryb. Wygraliśmy, widzowie, więc jest mega dobrze. O, Stardrop. No, rzadki, mega słaby. Ale dobra, co my tutaj jeszcze ogólnie mamy? Jeszcze jeden tryb. Zadyma, otóż, dobra. W ogóle on ma jakieś skiny, ta postać musi mieć. Nie, jeszcze skina nie ma. No nie ma jeszcze. W ogóle muszę sobie zmienić ikonę. To sobie później zmienię. Dobra, to jeszcze sobie zagramy w ten i zmieniam sobie ikonę.
Znowu, Boże, nie umiem wymówić, widziałem. Ale naprawdę mi pisze, czy te 25 dni, że na tyle mam tą postać, nie wiem. W sumie mega tania. O, zginęłam. Dobra. No zaraz strzelam gola. Nie, nie możesz strzelić. W ogóle ta postać tak długo się przeładowuje. No zaraz to jest cyrach. Czekaj. Nie wiem, do czego ult. Dobra, mamy już jednego gola. Lecimy dalej. Tutaj go próbujemy tutaj strzelić. Dobra. Hop. Dobra.
Przestań.
Dobra, widzowie, wygraliśmy. No i teraz sobie oczywiście zmieniamy. Dobra, wygraliśmy, jest mega dobrze. I teraz sobie ogólnie wszystko zmieniamy.
Patrz, patrz.
Najpierw tutaj sobie zmienimy.
Patrz, patrz.
Ciekawe na co. Dobra, widzowie, wybraliśmy sobie tutaj ten szósty, tutaj, o, możecie widzieć. Tutaj na górze, szósty, o. Dlatego, że jest szósty rok. Nie wiem. Pierwszego niestety nie byłam, ale dobra. Chcę sobie zmienić ikonkę. O, tutaj mamy coś do odebrania. No, 100 monet, dobra, 1000. Dobra, i nie, ja nie chcę na to. Na to sobie damy, słuchajcie, naszego nowego zadymiarza, czyli tego. Ja bym chciała zmienić SpongeBoba już ikonę, bo już jest dawno po tym, po sezonie SpongeBobowym. Więc wybierzemy sobie jakąś inną ikonę.
Chodź, chodź, chodź.
Dobra. Widzowie, jeszcze przed wybraniem pokażę wam taką ikonę. <coughs> Przepraszam. Słuchajcie, ta ikona. O ta, Boże, no widzicie tutaj obok tej szóstki?
Tutaj konia, tutaj konia.
Ta, no to słuchajcie, poczekaj, słuchajcie. Przepraszam was za mojego młodszego brata.
Patrz, a patrz, a daj.
Może się odzywać w czasie filmu, ale dobra. O tą, co teraz mam, no to ją dostałam od początku tego konta, widzowie.
A nie.
Tak, więc ja ją wybieram oczywiście, no i zmienione. I jeszcze tą emotkę bym zmieniła. Tutaj emotkę, ale dobra, to później. Mam nadzieję, że film wam się podobał. My się już widzimy w kolejnym odcinku. Pa, pa!